Drodzy latarnicy, nie mogę uczestniczyć w dzisiejszym spotkaniu w Tarnowie, ale jestem sercem i myślami z Wami, bardzo blisko Was. Kiedy patrzeć na te przeszło 3300 wolontariuszy działających w całym kraju, to widać, jak wielką energię ze sobą niesiecie. Kiedy oglądałem w Starym Sączu prowadzone przez latarnika działania, szkolenie, spotkanie ze starszymi ludźmi, to widziałem ogień w jego oczach, ale widziałem także ogień w oczach starszych osób, które chciały się uczyć, jak posługiwać się internetem, jak z niego korzystać, jak być na równi z pokoleniem wnuków i z pokoleniem własnych dzieci. Misja, jaką realizujecie dzięki temu, że jest Was tak dużo. Misja, jaką realizujecie dzięki temu, że każdy z Was jest fantastycznie przygotowany do realizacji tego zadania, jest bardzo ważna. Kto wie, czy nie jest jedną z ważniejszych misji, jakie do wykonania ma państwo, jakie do wykonania mamy my wszyscy, żeby uniknąć groźby wykluczenia społecznego. Zawsze mówi się o tym, że wykluczeni to ci, którzy mają mniejsze dochody, to ci, którzy z różnych powodów mogą być ułomni, mogą nie w pełni realizować wszystkie swoje funkcje zawodowe, obywatelskie, ludzkie, z różnych powodów. Dzisiaj widać, że świat zmienia się bardzo szybko ze względu na skoki, jakich dokonują, zmieniając rzeczywistość, technologie cyfrowe. Wasza praca, wasze działanie, wasze zaangażowanie powoduje, że zmniejszamy pulę osób, która w tym nowym świecie się nie może zmieścić, a nie może się zmieścić, bo nie miała nigdy okazji pracować w internecie, bo nie miała nigdy okazji pracować na komputerze, na laptopie. To wszystko, co robicie, powoduje, że oni są mniej wykluczeni. Wasz program chcę, żeby był kontynuowany także w następnym okresie, kiedy będą nowe pieniądze unijne. Więc trzymam kciuki. Życzę, żeby to spotkanie tarnowskie było dobre, przyniosło wiele wymiany doświadczeń, praktycznych spostrzeżeń. Obiecuję, że tak jak byłem w Starym Sączu, tak będę w kolejnych miejscowościach, patrząc i będąc takim małym latarnikiem. Trzymam za Was kciuki.